No już pani tutaj powiedziała o tych szaletach. Naprawdę, jak pan powiedział, że stanie taki, ma pan w zamiarze postawić ten w centrum miasta, pan powiedział już, ten szalet naprawdę jest potrzebny, pan sam wie, że po bramach ludzie przyjeżdżają, to panie burmistrzu, to jest ten temat poruszany, to naprawdę to duże pieniądze nie kosztują, żeby podłączyć ten, gdzieś obojętnie postawić tą wodę, jak pan mówi, na ten automat, ale to trzeba postawić, a nie to znów minie 5 lat, my to już 4 lata o tym mówimy i to stoi w miejscu. Trzeba się przyłożyć, bo ci ludzie przyjezdni do mnie idą, czy z kościoła, czy gdzieś w centrum miasta, to każdy będzie wiedział, przyjezdni jeden tydzień, dwa, to już za tą potrzebą tam zdąży do tego miejsca, bo będzie wiedział, że za chwilę go naciśnie tam i tam zdąży. To trzeba postawić, a nie tam mówi, że kiedyś to postawimy, myślimy. Niech to się stanie faktem, że ten problem będzie rozwiązany. No, nie żeby pan tu proponuje urząd, jakieś prywatne restauracje, a co pan myśli, że do restauracji ktoś przyjdzie sobie tak tylko, żeby potrzebę załatwić i mu dadzą wszystkie wygody, ciepło, wszystko? Na pewno nie, bo ludzie ze wsi to przyjeżdżają i krępują się nawet wejść do lokalu. A do takiej potrzeby przecież dziadek nie będzie szedł do restauracji czy do urzędu. Jeszcze, panie burmistrzu, my w mieście, żebyśmy mieli tutaj XXI wiek eternit na blokach. Na PGR-ze tutaj są bloki pod eternitem. No ja nie wiem, że pan Majewski tego nie nagłaśnia. No przecież to jako twórcze w telewizji się trąbi, że to szkodliwe te pyłki, ludzie tam zasłony, inne rzeczy. Ten eternit to powinien dawno zniknąć. To na co pan czeka jeszcze? Wydać polecenie, zdjąć to obojętnie, lepiej folię na to położyć. I byle jakie płyty. Ten eternit niech to znika z oczu. A co ja tu namówiłem tutaj pod eternitem, tu za Bożą Męką przy Domańskiego? Pod eternitem nawet toaleta jeszcze stoi tutaj, tu w tym miejscu z okna urzędu widać. No to trzeba likwidować, nie czekać. Dziękuję uprzejmie.